Dzień dobry, moi drodzy. Czas zacząć nowy dzień. <laughs> Słuchajcie, fajnie jest czasem nie wiedzieć, co ma się w szafie, bo znalazłam bluzę taką fajną, typu koronka, zobaczcie. Nowa, niebiegana. Miałam jeszcze taką samą białą, która już wysłużyła się i wrzuciłam ją do kontenera. W każdym razie, a może nawet nie, chyba na wsi jest u rodziców, bo ja bardzo lubiłam. W każdym razie mega sprawdza się jako taki, wieszcie, nakrycie na piżamę, na koszulkę nocną, jak nie chcemy jeszcze wychodzić z tego stanu takiego porannego. No, a ja powiem wam tak, kawę już mam w takim już świątecznym nastroju. Nieuczesana, jeszcze nieumyta, ale co mi tam, jest jeszcze wcześnie. Jest 7. godzina. Mój mąż coś już krzyczy. Boże święty. Masakra. Dziś to mąż rządzi w kuchni, więc ja po cichu siedzę jak myszka, żeby mnie nie zwerbował do siebie. No, ktoś tam pod prysznicem już myje się. No a ja powoli zbieram myśli, bo mam dziś bardzo intensywny dzień. Zobaczymy, jak to wszystko przejdzie. Mam plan. Dokładny plan. No i dziękuję Bogu, że słuchajcie, moje zdrowie wraca do normy. Robiłam ostatnie dni badania, byłam bardzo zaniepokojona. No ale widać, że pozytywne myślenie i lepszy nastrój robi cuda. No i czasem tabletka różowa. Także na razie.
A tu jest mój chlebek. Wyrósł sobie, zaraz wstawię i akurat jak wyjmę z piekarnika, to pojadę do pracy. Tu są warzywka na zupę ogórkowo. Mięsko już tam na wywar w garnuszku sobie bulka. Dodam do tego kaszy gryczanej krakowskiej, niepalonej. Ona do złudzenia przypomina tutaj akurat kaszę jęczmienną, więc dlatego ją dam. Bardzo szybko gotuje się, a u mnie dzieciaki mimo wszystko i tak tą kaszę gryczaną uwielbiają, więc problemu żadnego nie ma. A nie wiem, czy pokazałam Wam ogórki takie Kiszone. Pierwszy raz będę korzystała z takich gotowych. Wczoraj jak byłam w sklepie takim mięsnym, przeważało tam mięsko. Kupiłam piękne żeberka z ogromną ilością mięsa. Kosztowało jakieś 28 za kilogram, ale teraz będę wiedziała i będę w stanie po prostu zapiekać żeberka, bo ja na przykład lubię żebra w stylu amerykańskim. Z mężem chodziliśmy na takie żeberka do restauracji, a że gotować potrafię, więc spróbuję zrobić takie w domu. No i właśnie takie ogóreczki były w tym sklepie. Do rzeczy pierś była tam piękna też, kupiłam kurczaka za 16 zł, słuchajcie, a w marketach to musi być wielka promocja, żeby w takiej cenie kupić. No i będziemy próbować dla leniuszków ogórek kiszony tarty. Tu, moi drodzy, chcę pokazać Wam soczewki kontaktowe, które używam od bardzo długiego czasu. Wiem, że każdy jest inny i każde oko toleruje inną soczewkę, ale te akurat są bardzo fajne, jednodniowe. Taka paczka kosztuje około 60 zł, więc jeżeli chodzi o ceny soczewek, to jest taka klasa tania, powiedzmy, jeżeli chodzi o jednodniówki, bo moja córka używa na przykład takich soczewek, które kosztują stówkę za jedno opakowanie, a że ma dwie różne dioptrie, tak samo jak i ja zresztą, to kupując dwie paczki muszę jej wydać dwie stówki. Oczywiście, że ma na dłużej, ale mimo wszystko. A tutaj płacę jakieś około 120 zł, nawet może 60 zł nie płacę za takie opakowanie, bo jedno mam minus 2,25, a drugie minus 2,75. I te 2,25 skończyły się. I słuchajcie, w tej chwili, jakby to powiedzieć, nie wyrzucam soczewek, nie marnują mi się one, ale na początku, jak zaczynałam je stosować, w ogóle na długi czas odeszłam od soczewek, z tego względu, że moje oko nie tolerowało soczewki, bardzo mi piekły i próbowałam wielu, powiem w ten sposób, wielu soczewek, ale nie mogłam sobie żadnych dobrać. No i słuchajcie, po wielu, wielu latach, myślę, że gdzieś po 15 dobrych, wróciłam do soczewek z tego względu, że jeżdżę dużo autem i muszę jakby zmieniać swoje położenie typu auto, pomieszczenie, pomieszczenie, auto i tak dalej. I okulary, mimo że kupuję te najdroższe szkła, to jednak i tak, i tak mi parują i przeszkadzają i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, jak to jest, nie? Ja lubię na przykład takie duże okulary i często te okulary po prostu też mi rozmazują Makijaż, mażą się w tym makijażu. Często jest tak, że też po prostu rzęsy mi je mażą, czyli są cały czas tłuste i to jest problem. I od kiedy wypróbowałam te soczewki o takiej bardzo dużej, o tak bardzo dużym takim nawilżeniu, to nie mam już problemu z suchym okiem. Kiedyś pani doktor mi powiedziała, jeszcze tych soczewek nie próbowałam, że no wie pani, wiek. No ale ja nigdy nie miałam problemu z suchą gałką oczną, nawet wraz z tym wiekiem coraz starszym. No i nie chciałam już rozwodzić się i sprzeczać się z panią doktor, no ale ona mnie po prostu wrzuciła do jednego worka. Noszę te soczewki, nie mam problemu z suchym okiem, <laughs> mimo tego, że wiele lat temu no, nosiłam soczewki i były złe. Oto teraz moje oko polubiło się z Biotrue. Widziałam właśnie ostatnio, że jej reklamują, nie wiem, czy wspomniałam. Także tak one właśnie wyglądają. A ja wysuszyłam włosy, dlatego między innymi tam przedłużacz leży i biegnę robić makijaż i wychodzę do pracy. Pazurki proszę się troszeczkę o opiłowanie. Suche mam palce, ale to wiecie, przy sprzątaniu, przy kuchni nie zawsze tą rękawiczkę używam i te dłonie jesienią i zimą są beznadziejne po prostu. Zaraz pilniczkiem sobie tutaj wygładzę i posmaruję krem. A tak, żeby nie być gołosłownej, to tutaj następne są soczewki. Zamawiam je na Allegro i nie wiem czemu tutaj na tej przesyłce jest Dentilove, bo to jest paczka, przesyłka od Bezokularowo. Jednego dnia zamawiacie, no a kolejnego macie już swoje ulubione soczewki. Dzwoni minutnik, bo muszę wrzucić warzywka do zupki, więc uciekam. No, nie wiem szczerze mówiąc, za co mam się zabrać. A czasu coraz mniej do wyjścia. Jadę generalnie do pracy, ale przed pracą jeszcze muszę zmienić opony, bo no tak, koniec listopada, a ja jeszcze jeżdżę na letnich oponach. I witamy się po raz kolejny. Jestem w drodze do pracy. Bardzo ciepło ubrałam się. Mam też czapkę na głowie, taką ciepłą z daszkiem zimową. To jest mój must have od wielu, wielu, znaczy wielu, wielu, <laughs> od kilku sezonów, od jakichś 3 chyba lat.
No pewnie tak. Bardzo sprawdza się. Ona tak wygląda, jakby z takiego była mohru. Jest bardzo stylowa, słuchajcie. No, że myłam dziś włosy, no może nie było to tak niedawno, ale na wszelki wypadek założyłam ją. Tym bardziej, że będę czekała pewnie jakąś godzinkę, dopóki mi wymienią opony. Tak, jedziemy do pana Andrzeja wymienić opony. No a ile to będzie tak naprawdę trwało, no zobaczymy. Jest 15:44, zajadę parę minut po 16, z tego co widzę. Mam poślizg, ale to z tego względu, że musiałam zaczekać, aż chlebek upiecze się i żebym mogła po prostu wziąć go z piekarnika. O takie rzeczy nie chcę prosić dzieci dla bezpieczeństwa. Wiecie, jak to jest, nie? Co jeszcze? Później na 18 od razu do pracy, ale akurat będzie to niedaleko od serwisu, więc bo centrum handlowe Zakopianka jest blisko od ulicy Petrażyckiego, a to wszystko jest przy Zakopiance. Już od mechanika nie powinno być korków, a tam dalej zobaczymy zresztą, jak to wszystko okaże się. No i będę musiała czekać, więc włożyłam taką ciepłą kurtę i powiem Wam, że to jest nowa kurtka. Ona jest taka trochę za pupę. W pasie ma taki pasek, więc można sobie ją związać w pasie. A tutaj nie lubię tej ulicy, bo kiedyś gościu, jak stałam z boku, mnie stuknął, bo sobie śpieszyło mu się. Na szczęście nie zarysował, ale zwiał, słuchajcie. Stuknął mnie po plastiku, bo ten busik ma takie plastiki po boku. Dzięki Bogu. A tu jest ścieżka rowerowa. Dobra. Kilka razy zdarzyło mi się tak, przy rondzie też, że po prostu kierowcy, i to mężczyźni, ci, którzy udają tych najlepszych kierowców, w lusterko mnie stuknęli i sobie pojechali. No co tam, nie można się zatrzymać, zobaczyć, czy nic się nie stało, powiedzieć przepraszam. A to wiecie, to był taki, nie że jechałam, trzeba było szybko jechać, tylko po prostu przy rondzie, tam gdzie samochody stały i oczekiwały. On sobie bokiem, pasem przyjeżdżał i peknął po prostu. No ale mniejsza z tym. No nie jestem jakąś tam, <laughs> nie dyskryminuję mężczyzn, ale oni uważają się za najlepszych kierowców na świecie, a takie karygodne błędy popełniają.
Jestem teraz przy Zalewie Nowohuckim. Z tyłu cały czas patrzę, jak nagrywam wideo, na mój płaszczyk, który wisi i nie mogę go od kilku miesięcy zabrać. No nie, może nie od kilku, ale gdzieś pewnie od września, końca. No właśnie, zawsze mam coś w dłoniach, jakieś zakupy, żeby do domu przywieźć. A dobra, tak skaczę z tematu na temat. Kurtka zakupiona w Half Price z mega zniżką, bo tam są w ogóle outletowe ceny. Ja kupuję w internecie z tego względu, że nie mam czasu łazić po tych sklepach i przebierać. W internecie uważam, że jest o wiele szybciej kupować w tego rodzaju sklepach typu TK Maxx, bo tam jest wszystko, dużo tego wisi, ja po prostu dostaję bólu głowy. No a na internecie wiecie, jeden minus, że wszystkich pozycji tam nie ma, ubrań. No ale to szczegół. No i tą kurtkę kupiłam, ona cena wyjściowa była chyba 544 zł, a ja miałam minus 20% zniżki, więc ona wyszła w sumie za jakieś 400 zł chyba. Nie pamiętam, bo ten karton długo już stał, z tą kurtką czekała na swój czas, a dziś, że jest taki właśnie wietrzny, zimny dzień, więc na godzinny spacer będzie idealna. Mam kurtki, mam trochę kurtek, ale one są takie, słuchajcie, które nie przykrywają pupy i są cienkie. W taką pogodę byłoby mi bardzo zimno, bo pod nią, pod takie kurtki mogę włożyć jedynie krótki rękaw albo coś bardzo takiego cienkiego, więc taka kurtka jak najbardziej do pracy. Kupiłam ją do pracy. Mam kurtkę bardzo ładną z tamtego roku też, Tommy'ego Hilfigera. I to akurat też był zakup internetowy, ale chyba z Zalando. Mąż jak zobaczył tą kurtkę i jak w niej wyglądał, powiedział od razu zostawiaj, mimo że cena nie była jakaś taka super niska, była droższa niż ta. No ale wiecie, to jest kurtka puchowa, taka kremowa, z odpinanymi rękawami, że można zrobić sobie kamizelkę, długa, można jechać w nią w góry, w niej w góry. W Krakowie rzadko ją nosiłam, bo jest bardzo ciepła. A w Krakowie klimat jest taki o wiele cieplejszy niż u moich rodziców, na przykład na Mazurach czy we Lwowie, jak mieszkałam. Więc tu taka grubość będzie maksymalnie dozwolona. No i z tej kurtki beżowej jestem niezmiernie, tej kremowej, niezmiernie zadowolona. Piękna kurtka z takim delikatnym połyskiem perłowym. O, właśnie w kolorze perły, można powiedzieć. No i tak, zamówiłam jeszcze jedną kurtkę.
która kosztowała 260 zł z North Face'a i w którymś filmiku Wam pokażę. Jest krótsza, ale jest piękna i tego typu ciepła, więc na zimę jestem już ubrana, będzie wszystko ok. Także ja kupuję ciuchy głównie do pracy, bo ostatnio mam taki tryb domowy, więc niewiele mam wyjść jakieś, a na wyjście mam takie rzeczy, wiecie, wielosezonowe, gdzie już wieki temu kupiłam klasyczne i z takich rzeczy nic już nie dokupuję, bo no po prostu nie ma sensu. Tak to wygląda. Szkoda kasy, a na co dzień jednak potrzebuję, tym bardziej, że mam tą pracę taką, jaką mam, czyli bardzo dziwną. <laughs> Różne momenty są w tej pracy i za to bardzo ją kocham. Ostatnio byłam u lekarza, słuchajcie, i mam takie różnego rodzaju problemy zdrowotne, które wyszły mi ze stresu. Robiłam badania, przeżywam ostatnio od 1,5 roku ostry stres, ale to o tym może kiedyś opowiem Wam, jak będę gdzieś moralnie gotowa do tego. Chodzi o dziecko. No, wiecie, jak to z dziećmi jest. Spędza mi to po prostu spokój z serca. No i są tego wyniki po prostu. Robiłam ostatnio EKG. Przy okazji poprosiłam o zrobienie hormonów tarczycowych z tego względu, że słuchajcie, tak dogłębnie przeanalizowałam swój styl życia i stwierdziłam, że ja nic nie robię takiego złego, żebym miała po prostu tyć, a ostatnio przytyłam. Wiem, że ruchu nie mam, nie chodzę, znaczy ruchu nie mam, nie mam sportu, nie chodzę na żaden sport, ale nie siedzę też cały czas na dupie, bo śledziłam ostatnio intensywnie swój ruch na iWatchu i jest ze mną od rana do wieczora, nawet w domu. Także tych kroków mam niesamowicie dużo. No i poprosiłam o te hormony, pani jak najbardziej przypisała mnie, nie było żadnego ale, typu jak słyszy się czasem, że lekarze nie chcą dawać skierowań na jakieś tam badania, wypisała, ale myślę, że dlatego, że Przyszłam do niej generalnie gdzieś tam na skraju załamania z powodu tych nerwów i dolegliwości związanymi z tymi nerwami. I pani widziała, jak jestem załamana i nawet powiedziała, że bardzo mi współczuje, że postara mi się pomóc. No i dostałam to skierowanie. Wyniki generalnie już są. Czekam na telefon. Dziś ma być telefon od pani doktor. Zobaczymy, co powie. No i tak, no po prostu życie nie zawsze jest usłane różami, aczkolwiek czasem wydaje się, że z boku, że ktoś ma idealne życie, ale takie niestety to życie nie jest. No i do czego dążę? No i pani zapytała mnie, czy chcę zwolnienie z pracy. A ja mówię, wie pani co? Nie, nie chcę zwolnienia. Ona tak na mnie patrzy, odpoczęłaby pani. Ja mówię, nie, nie chcę, bo praca mi daje tak ogromną satysfakcję, że ten wyjazd taki wieczorny sprawia mi naprawdę niesamowitą przyjemność. No i pani była zdziwiona, mówi, że mało kto tak bardzo lubi swoją pracę, że nie chce iść na zwolnienie. No ja nie chcę, widzicie. Chcę mieć gdzieś tam wszystko pod kontrolą. Chcę wiedzieć, co się dzieje. Mam wspaniałe panie. No i one polepszają mi mój nastrój. Zawsze można pojechać, porozmawiać z paniami, pożartować i nastrój po prostu poprawia się. Ale czasem, wiecie, też trzeba zapomnieć o tym domu, o tych domowych obowiązkach, o problemach, które są w domu. To taka dobra jest odskocznia. Dobra, żegnamy się, bo jestem już na obwodnicy. Szybko tu nie pojadę z tego względu, że mój busik to taki żuczek mały i zbyt szybko nie jeździ. Nie chcę dawać mu kopa w dupę, aczkolwiek czasem trzeba, bo to diesel jest. Ale toczymy się po prostu, toczymy się. No, mamy jeszcze 15 minut. Także do usłyszenia. Kto wie, czy jeszcze pokażę się, czy zdążę z wami pożegnać, czy tylko napiszę dzięki, że jesteście. Trzymajcie się. Pewnie tak będzie, bo patrzę, że 12 minut pogadałam do was. Mam jeszcze troszeczkę wam do wstawienia, więc jednak trzymajcie się. Dzięki, że jesteście. Komentujcie, proszę. I do następnego. Pa!